Cześć, witam Was, Mike z tej strony. Dzisiaj nie jestem sam. Na szczęście kiedyś obiecałem Wam taki materiał właśnie, że postaram się zrobić nagrywkę z, z osobą, e, która weszła z nami w współpracę, po prostu jest z nami jakiś czas. I nie chodzi tutaj tylko o to, żeby były same ochy i achy. Możesz tutaj śmiało, Michał, powiedzieć transparentnie, czy coś Ci się podobało, czy coś Ci się nie podobało. Tylko ogólnie interesuje mnie właśnie Twoja historia, bo mm, trafiłeś do nas, no chyba już będzie z rok, tak? E, dokładnie.
Tak, tak, rok. Cześć, cześć, w ogóle, jestem Michał.
O no właśnie, przepraszam. To jest Michał, więc ja mówię, mówię, a, a nie przedstawiłem się. Dobrze, że mnie wytrąciłeś. Będzie już około roku. E, grasz z nami, korzystasz z narzędzi i to, co jest istotne, bo czasem ludzie pytają właśnie, bo wy sprzedajecie jakieś szkolenia, jakieś skanery, czy to ma jakąś wartość. Ogólnie wiemy, że świadomość ludzi w zakładach jest mała. E, rzadko, znaczy rzadko i trudno znaleźć coś, coś dobrego, e, więc tutaj akurat mogę się i możemy się pochwalić właśnie jako spółka, że Michał z nami trochę pograł, przetestował narzędzia i przede wszystkim jest zadowolony, ale chciałbym właśnie usłyszeć, e, Michał, od Ciebie, może po pierwsze, jak nas znalazłeś w ogóle, czy to były podziemne typy, czy o skanery spółka, dlaczego potem zdecydowałeś się na szkolenia, co, czego oczekiwałeś, co się udało, co się nie udało?
No ja z zakłada, ja się interesowałem zakładami bukmacherskimi już wcześniej. Jakby chciałem znaleźć y, sposób, czytałem y, trochę książki na temat y, dodatniej wartości oczekiwanej i właśnie szukałem tego, w jaki sposób nigdy nie mogłem, nie byłem w stanie rozpoznać, kiedy dany zakład ma tą wartość oczekiwaną, tak? No i spotkałem, szukałem na YouTubie, spotkałem jakby ciebie na YouTubie, potem podziemne typy. No i tak sobie zobaczyłem, że jest szkolenie i dowiedziałem się, że faktycznie wartość oczekiwana jest wtedy, kiedy porównamy ją z większym rynkiem, czyli, czyli tutaj porównujemy z Azją. No i zacząłem sobie grać, zacząłem grać, dołączyłem we wrześniu chyba bodajże, tam dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy szkolenie było jeszcze chyba dwa razy tańsze niż teraz, ale mimo wszystko się opłaca.
No dwa razy to może nie, bo tam było chyba y, około tysiąc pięćset, a teraz jest chyba tysiąc osiemset to.
Wiem, że dałem, wiem, że to było jakby śmieszne pieniądze, bo ja to odrobiłem tak naprawdę, <laughs> nie wiem, nie, dwa tygodnie.
Jak nie, jak nie szybciej. Nie, a zaraz w sumie możemy zobaczyć. No i ja się skupiłem na Fortunie, na Totalbecie, na Matchday, na, na Matchday Boost, na Betfanie też grałem.
O, tylko jeszcze jedno zapytam, bo mi się nie widzieliśmy. Pierwszy raz się teraz widzimy na kamerce, bo to było online, tak? Ty z nami się nie widziałeś w Katowicach.
Tak, wszystko online, online. Nie, nie, nie byłem z wami niestety na żywo. Miałem jakieś tam plany wcześniej, a jak było to drugie spotkanie, to sobie całkowicie o tym zapomniałem. Tak, przy ustalaniu jakby grafików pracy sobie o tym zapomniałem. Całkiem.
No trzecie, trzecie jest plan we wrześniu, tylko Kamil ma obronę, więc któryś września na pewno, więc...
No, ja na szczęście już mam to za sobą studia, także.
<laughs> No to spoko, to może, może wpadniesz, może będzie czas i będzie okazja się poznać, bo to też jest taka inna wartość dodania e, do tego, żeby poznać ludzi podobnie robiących.
No.
Okej, bo chciałeś coś powiedzieć, czyli zaczął, zacząłeś od, od boostów, tak?
Tak. Zacząłem od boostów na Betfanie i grałem równocześnie na Fortunie. No i na Totalbecie grałem równocześnie. Potem się okazało, że jakby z Totalbetem było tak, że jakby tam jest dużo, trzeba się pościgać troszkę z tym bukmacherem i szybko te kursy się zmieniają, tak? I zauważyłem, że na Fortunie te kursy się zmieniają dużo wolniej, więc skupiłem się na Betfanie, na Matchday Boście i na Fortunie. Totalbet sobie na ten moment odpuściłem. No i co? Od dwudziestego czwartego września na, na Betfanie to dostałem szybki limit, bo dosłownie od dwudziestego trzeciego września zacząłem grać i siódmego lutego, nie, trzydziestego stycznia już mnie, siódmego lutego już mnie zablokowali, no i tam ugrałem jakieś tam siedemset dwadzieścia dziewięć złotych, to jakieś tam grosze. No ale zawsze coś, tak?
Mhm.
Wystarczy, wystarczyło wejść, porównać z Pinnaklem sobie kurs, oczywiście uwzględnić podatek, bo to był jakby boost jest z podatkiem, a jak, jak był większy, no to się po prostu grało. No a na Fortunie jeszcze ja grałem z, z, w czasie, kiedy happy hour było codziennie, od szesnastej do osiemnastej, od poniedziałku do piątku, no a w weekend to tak jak teraz, od piętnastej, od dwunastej do piętnastej. No i zacząłem dwudziestego czwartego września od takiej niewielkiej stawki i potem zaczęło się jakby granie, granie, granie. Jak tu widać, no środkowa, środkowa tabela to jest ta z Fortuny. No i tak grałem sobie, jak widać, no większość czerwonego, tak? To trzeba być jakby cierpliwym, trzeba sobie zdawać sobie, trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że jakby no to nie będzie tak, że ci będą wchodzić wszystkie, tak? No to jest tak, że masz, kursy są wysokie, bo jak masz A K O trzy i ja tam grałem kursy do dwa i pół, więc jak jest jedenaście czy dwanaście kurs, no to trzeba być cierpliwym. Na Fortunie było to fajne, że te kursy no po prostu wszystkie spadały, więc chyba nie, nie pamiętam, żeby mi się zdarzyło, żeby mi kurs po zagraniu wzrósł. Nie pamiętam takiej sytuacji.
No i grałem od, tak jak powiedziałem, od września do marca, do ósmego marca i wykręciłem dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i czterdzieści pięć setnych procenta yieldu, czyli bardzo dużo jak dla mnie. Przy obrocie, całkowity obrót na Fortunie to ponad sto tysięcy złotych, z czego zysku dwadzieścia pięć procent, czyli dwadzieścia pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden złotych w ciągu tam czterech miesięcy, nie więcej troszkę, chyba pięciu. No, także fajny, fajny wynik. No, nie ukrywam, no było łatwiej go zrobić niż teraz, bo no, można było grać codziennie, tak?
Mhm.
No i co, teraz, teraz obecnie no nie gram, no bo mnie zablokowano. Wyglądało to tak, że w momencie, kiedy puszczałem sobie te, kleiłem kupon, no i tak mieli, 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 no i nie przyjmuję. Tak myślałem na początku, że to jest jakiś błąd, tak?
Mhm.
No i włączyłem sobie jeszcze raz, mieli, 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 no i nie, nie przyjmuję. No i tak sobie się zastanawiam, co to już byłby limit. No ale faktycznie no, dostałem ten limit, bo jakby inne sobie takie komercyjne zakłady mogę puszczać i z tym nie ma w ogóle problemu, nie? No i niestety teraz się tak złożyło, że no, no, no online skończyło się granie.
Mhm. O, poczułeś, to znaczy wygrywać, ale tak jak mówisz, yield super, e, bardzo duży, nawet e, aż przesadzona próba też sporo.
Tak, przesad-, przy-, tak, yield, ja zdaję sobie sprawę, że yield jest za duży, yy, aczkolwiek no dostałem, spodziewałem się korekty, no ale dostałem wcześniej bana, więc, więc no.
Mhm. To i tak na jednym koncie online, tak, które ugrałeś ponad dwadzieścia pięć tysięcy.
Tak, na jednym koncie, na jednym koncie online, tak.
No to powiem Ci, że, że, że bardzo dużo, zazwyczaj to, to szybciej, ale tak jak mówisz, e, my już w zasadzie tam współpracujemy, może online, e, nie, nie znaliśmy się face to face, ale działałeś z nami online, no to długi czas minął e, i faktycznie teraz to happy hour jest mocno ograniczone, więc trzeba się skupiać e, na tych terminach, kiedy, kiedy jest.
Tak.
Mm, wynik po prostu super. Ciekaw jestem, czy po prostu ktoś na grupie jeszcze wykręcił lepszy, ale będziemy próbować właśnie jeszcze skontaktować z innymi graczami i właśnie pytać o odczucia. E, no i mm, mhm.
Ważna jest bardzo konsekwencja, tak? Jeżeli ja to miałem taką sytuację, że miałem, o tutaj chyba to jest to, że miałem dwadzieścia jeden, o to mia-, miałem nawet, y, większą serię.
Czarna seria.
Miałem dwudziestu serię, o tu jest. Miałem serię dwudziestu pięciu kuponów z rzędu przegraną, tak? Czyli to jest, a stawkę miałem wtedy już pięćset złotych, także no jak sobie tak pomnożymy szybko, no to to jest no ponad dziesięć tysięcy, tak?
Mhm.
dziesięć, dwanaście i pół tysiąca złotych, także no, ale no nie ma co się poddawać, trzeba być konsekwentny w tym, co się robi i wtedy jakby no, spotkamy, wtedy będą efekty. No, ale kurczę, no nie wiem jak to powiedzieć, no trzeba się, trzeba takiego y, odrzucić w ogóle emocje i jakby tylko się logiką kierować, no bo innej opcji to nie ma.
Tak, nie patrzeć w ogóle na mecz, nie emocjonować się tym.
Jak ktoś, jak ktoś na przykład mało doświadczony y, zaczął, znaczy mało, nie żebym ja miał jakieś doświadczenie jakieś duże, ale jakby ktoś na przykład <laughs> zaczął grać, miał od razu serię taką dwudziestu pięciu przegranych z rzędu, no to mógłby mieć, no to mógłby się troszeczkę zniechęcić, nie? I ważna jest ta konsekwencja, bo jakby, y, żeby cały czas grać.
A, już masz, jesteś skromny, ale no masz, jeżeli e, wystarczyło tylko to, że zrozumiałeś, na czym polega wartość oczekiwana i żeby grać ogólnie opłacalne zakłady i wykręcić taki wynik, no to szapoba. E, na pewno mm, nie jedna osoba by chciała być na twoim miejscu. E, jeszcze ewentualnie, e, pokazywałeś mi wcześniej na, na, na Fortunie tam, e, jeżeli możesz, możemy rzucić na to oko, to po prostu od tak dla potwierdzenia, że sobie to grałeś.
Tak. Tak, tak. No tutaj są te zakłady. Oczywiście no większość czerwonego, nie ma co ukrywać, ale no nie jest ważna skuteczność, tylko yield, tak?
Hmm? Mhm.
Więc no, tu wszystko.
Nie, to, to jest normalne, to tak jak właśnie mówiliśmy przed nagrywką, że z Olkiem nagrywaliśmy film i pokazaliśmy to, jak my graliśmy, to takie serie są, są w porządku. Ty nawet tam widzę, że po pięćset złotych nawet grałeś niektóre kupony i
Tak, tak, tak. Potem miałem stawkę większą, pie- tak, zwiększyłem sobie stawkę na pięćset złotych, jakby miałem też y, na to y, fundusze, y, przeznaczyłem sobie daną, y, ten, dane sobie, da, przeznaczyłem sobie daną kwotę i nie miałem jakby problemu z tym. To były takie pieniądze, które były, y, no nie były potrzebne do życia, nie? Nie używamy takich, nie gramy pieniędzmi, które na przykład, których potrzebujemy, tak.
no dokładnie, jak się uda je rozmnożyć, no to wiadomo, jest kozak.
No, no to to jest, to jest, to jest wtedy ekstra.
Ale jak grałeś właśnie kupony za pięćset złotych, to też tak cyrklowałeś, żeby nie wchodzić jeszcze w dziesięć procent dochodowego? To wtedy...
E, oczywiście, to nie, to było rozbijane, zobaczcie się, zobaczcie, to jest wszystko rozbite, o, jak to na przykład jest y, sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt i y, trzy razy po sto pięćdziesiąt i, i pięćdziesiąt.
Mhm.
Tak, tak, to wszystko, to widzisz, zauważcie, że to są te same y, kursy, bo to jest, są te same zdarzenia na czterech kuponach.
Mhm.
Rozbijane, żeby właśnie nie wchodzić w ten wyższy próg y, podatkowy, to jest bardzo ważne, no bez tego to też dziesięć procent tutaj oddajemy tak, to pewnie ten zysk może by był, ale zdecydowanie mniejszy.
Mhm. Po prostu w Excelu masz wpisane jako całość, tak? E, nie, nie rozbijane na kupony.
Tak.
Okej, rozumiem, bo my to robiliśmy właśnie odwrotnie.
Tu mam, tu mam, y, tu mam roz, y, no tutaj jest rozbite, ale w, no na, y, w Excelu mam jako całość wpisane, tak.
Mhm.
Ale to trzeba rozbijać, bo ale to nie jest trudne. Na Fortunie to jest, jest taka opcja, że y, czy zostawić te zdarzenia tak i klikasz po prostu, no to, to chyba nie jest jakieś skomplikowane.
Mhm. Tak, tak, oczywiście, trzeba tylko właśnie na Excelu miałeś wpisane razem jako pięćset i zapisałem.
Tak, razem miałem tu, ale tutaj mam rozbite. O, na przykład o, tutaj jest taki, jest taki y, kupon, że jest czternaście dziewięćdziesiąt jeden, czternaście dziewięćdziesiąt jeden, czternaście dziewięćdziesiąt jeden i to jest rozbite na, na cztery kupony.
Mhm.
No, no to się
O, w taki sposób.
dużo poświęcałeś czasu dziennie, żeby grać coś takiego, bo to też...
Yy, no na Fortunie to, mm, no jak były te happy hour, no to, to siedziałem przy komputerze tak czy siak od szesnastej do osiemnastej. Ale w międzyczasie sobie robiłem, na przykład wchodziłem o szesnastej, robiłem sobie, yy, wpuszczałem sobie te kupony, no i tak sobie co dziesięć minut patrzyłem, czy coś weszło nowego. No jak weszło, no to sobie dalej puszczałem. No i tak, a w międzyczasie jakiś tam obiadek sobie zjadłem, także dużo czasu jakoś nie poświęcałem na to, co się jakby osiągnęło.
Mhm. Miałeś jakąś zasadę, że po prostu do kuponu dorzucasz y, mm, wartość oczekiwaną od jakiegoś, pro-, od jakiegoś procenta, jakieś założenia, że gram, nie wiem, od pięciu procent wzwyż, czy to, czy jakiś system tutaj sobie pod to układałeś?
Mm, nie, nie miałem takiego, nie miałem takiego jakby procentowego systemu, tylko i wyłącznie stawka płaska.
Mhm.
Płaską stawkę dwieście, a przez chwilę tam możecie zauważyć tam jak przewijałem tego Excela, że przez moment zacząłem stosować ten schemat Kelly'ego, ale chyba nie do końca coś tam dobrze robiłem i zaczęły mi tam, zaczął mi yield spadać i jak i za, porównałem sobie to, gdybym grał płaską stawkę, to bym wyszedł na tym lepiej gdy niż grałem niż Kellym.
Mhm.
Prawdopodobnie to jest przypadek, bo jeszcze chyba nie do końca rozumiem tego Kelly'ego, więc sobie na ten moment odpuściłem i w sumie chyba dobrze, że tak zrobiłem, bo no i tak mnie zablokowali, więc a to było trochę liczenia więcej.
Mhm.
No ale żadnych tak, żadnych, nie wiem czy dobrze zrozumiałem, żadnych dodatkowych, yy, żadnych dodatkowych kuponów od kogoś tam, jakichś swoich przemyśleń nic nie dorzucałem, tylko skaner, tylko dodatnia wartość oczekiwana i, i tylko to. Żadnych takich swoich przemyśleń, żadnych pewniaczków, nic, nic z tych rzeczy.
Czyli no, wychodzi na to, że, że matematyka i automatyzacja.
Tak, tylko matematyka. Ja jakby, no, matematyka prawdy ci powie, tak? <laughs> No, bo to jest taka, taka jest prawda.
<laughs>
Matematyki nie oszukasz. Każdego można oszukać, ale matematyki nie.
Dokładnie. Jest to tak ułożone. Eee, trudno ręcznie pewnie znaleźć wartość oczekiwaną, mm, a jeszcze w kuponie A K O trzy.
Tak.
Eee,
No bez narzędzia, jakim jest skaner, to byłoby tak naprawdę niemożliwe. Nie ma co, nie ma co się oszukiwać. No. Jest, jest zdarzenie, ty wchodzisz, wyszukujesz w wyszukiwarce, wklejasz do kuponu, puszczasz, dzieje się samo. No i trzeba też sprawdzać, czy te kupony na początku, czy te kupony spadają. No ja nie pamiętam na Fortunie, żeby one wzrosły. Może jakieś tam, nie wiem, nie pamiętam już teraz, bo niestety no jest, mamy czerwiec, a mnie już w marcu zablokowano, ale nie przypominam sobie, żeby kursy wzrastały.
Mhm.
Także skoro spadają, to znaczy, że o to właśnie chodzi, tak?
No tak, właśnie ze spadkami mm, bywa różnie, chociaż na Fortunie jeszcze nie jest tak źle. E, Okej, to pogadaliśmy o takiej dobrej stronie, a mm, taki twój feedback, czy jakieś mankamenty, czy coś byś potrafił, no bo oczywiście też y, jeżeli coś zauważyłeś, czy coś można by usprawnić, to zawsze dla nas fajna wiadomość zwrotna.
Hmm. No tak się zastanawiam, no czy coś można byłoby usprawnić. No im więcej jakby bukmacherów, jakby no pewne rzeczy nie przeskoczymy, tak? Podatek sprawia, że tylko używając promocji coś można ugrać na polskich bukmacherach. No nie wiem, chyba, chyba że gralibyśmy z ogromną wartością oczekiwaną ponad dwanaście procent, żeby to przeskoczyć.
Mhm.
No a jak przeskoczymy te dwanaście, to potem jak wygramy tam dwa tysiące trzysta, tak? To jest dodatkowy podatek dziesięć procent i dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt, no.
Mhm. dwa dwa osiemdziesiąt.
No to potem jest jeszcze, jeszcze dodatkowy podatek i tak nas nasze kochane państwo docenia.
Że okej, no, to, to rozumiem, ale nie mamy żadnego na to wpływu. Miejmy nadzieję, że się kiedyś zmieni na bardziej cywilizowaną ustawę, jak jest na zachodzie, nawet na Ukrainie jest o wiele bardziej korzystna.
Tak.
Ale tylko miałem na myśli, czy, czy w narzędziu coś jeszcze byś um, dodał, czy po prostu czegoś ci brakowało, e, czy poprzez to, to granie. E, nie chodzi, że szukam czegoś na siłę zaczepnego, bo może nic byś nie dodał, może jest wszystko ok, ale gdyby coś było, to, to zawsze warto usłyszeć.
No właśnie tak się zastanawiam, no chyba, chyba nie, chyba bym nic nie dodawał. Co jeszcze, czy... Hmm. No nie wiem, ja jestem bardzo zadowolony ze współpracy, więc ciężko mi znaleźć tutaj jakby minusy tego. A tak na siłę to chyba nie będę szukał, ale jak się jakieś minusy znajdą, to dam znać. To się odezwę.
No spoko. No dobra. Fajnie słyszeć. To tak, i próbowałeś jeszcze z polskich, z polskich bukmacherów, no bo będziemy tutaj rozmawiać na filmach mm, o polskich bukmacherów. Mamy też narzędzia dla zagranicznych, ale e, to już mm, dla osób, które mieszkają za granicą, to powiedzmy Totalbet, bo trochę próbowałeś, mówiłeś mi, ale trochę inaczej to wygląda.
Tak, na Totalbecie próbowałem, ale to było tak, że y, tam jest też spoko, tylko y, tak jak powiedziałem wcześniej, tam trzeba się troszkę pościgać z bukmacherem, bo te kursy się naprawdę szybko zmieniają.
Mhm.
Y, no i ja to dosyć szybko zauważyłem, więc skupiłem się na Fortunie, y, ale do Totalbeta pewnie wrócę. Do Totalbeta pewnie wrócę, y, jak się, jak oczywiście będzie dobry czas na to, bo no nie zawsze to jest, ale póki jest ta promocja na Totalbecie i ona trwała chyba dwa, cały dzień, te A Q trzy tam, no, no to, to, to na pewno się będzie opłacało grać.
Mhm. Tak, tak. Są dość szybcy w korygowaniu.
Tak, tam szybko korygują, ale z drugiej strony jak ci się uda złapać taki kurs, no to masz, no to jest super, nie? Bo dosłownie parę mija, parę minut i te kursy od razu są niższe, także Także to jest takie fajne.
Mhm. Okej, e, czyli ogólnie grałeś do marca, zrobiłeś sobie przerwę. E, ta przerwa wynika, mhm, że już po prostu, nie wiem, zarobiłeś swoje, czy zmęczyło cię, czy po prostu planujesz wrócić?
Tak, zrobiłem sobie na ten moment przerwę, tak. Nie no, planuję, chciałbym zagrać jakby w, w tych, na Fortunie tylko w stacjonar, stacjonarnie, tylko jakby pracuję tak naprawdę na dwa etaty i troszkę mnie to blokuje, bo dużo w weekendy pracuję, więc, więc troszkę, a poza tym jest taki okres teraz, troszkę mniej, ten liga się skończyła, więc jest trochę tego mniej, ale myślę, że jak będzie możliwość, to, to wrócę na pewno do, do gry.
E,
To bo chciałbym grać na Fortunie, wykorzystać tą promocję jak najbardziej na Fortunie A Q trzy, w to happy hour.
Mhm. Nie, no ja, tak jak mówisz, sezon ogórkowy wchodzi, więc całkiem zasłużone wakacje mogą być. W sierpniu to praktycznie już wszystko chyba rusza, bo nasza ekstraklasa nawet chyba w lipcu, to w sierpniu,
Bo są mistrzostwa świata wcześniej pewnie, to może dlatego.
tak, w listopadzie, ale ogólnie <clears throat> tak mi się kojarzy, że te przerwy już nie były jakieś takie długie, tylko chyba Włosi, Hiszpanie na samym końcu z takich topowych e, lig. No teraz będzie trochę, trochę mniej. Mm, w porządku. E, cóż, ja jeszcze mogę tylko dodać tutaj, e, że stworzyliśmy właśnie też grupy e, tego typu i skanery, i grupy e, z typami, bo właśnie połączyliśmy siły. E, Michał też jest coś dodany, bo każdy członek z naszego szkolenia jest na tych grupach. E, ja proponuję sobie po prostu sprawdzić. To jest taka, można powiedzieć, trochę wersja dla leniwych. Większy potencjał oczywiście ma skaner, bo sam na tym pracujesz, ale jeżeli mogę wykorzystać tam powiedzieć chwilę o tym, no to, to każdego zapraszam, jak chce sam przetestować, nawet nie sobie y, swoje zdanie e, sprawdzi. Mm, tutaj nawet chyba jeden kupon z ostatniej, bo ruszyliśmy e, dwa dni temu, więc w zasadzie robimy to wszystko we, e, we trzech. Będą po prostu tutaj i z Fortuny, i z Totalbeta, nawet z Betclica pojawiają się value, bo też mm, są takie możliwości. My nie mamy akurat tutaj skaneru do Betclica, ale można znaleźć w innych źródłach. E, czy jeszcze z jakichś innych źródeł można właśnie korzystać, bo tu wspomniałem, to w sumie jakiś dobry temat mm, do poruszenia. Czy opierałeś się głównie stricte na tym?
Nie, nie, nie korzystam z innych źródeł.
Mhm.
Tam pamiętam, Kamil miał grupę Insiders, ale z niej zrezygnowałem, bo tam szybko to się, to się działo tak po prostu szybko i, i nie korzystałem z tego. Znaczy, no nie byłem w stanie tego wyłapywać, więc jakiś taki przyspawany do telefonu nie byłem, a jak ktoś na przykład taką ma pracę, że na przykład pracuje przy komputerze, to taka dodatkowa grupa to jest jak najbardziej super.
Mhm.
No tak, tak, tu się, to się z tym zgodzę, dlatego mm, Kamil zamknął tą grupę, bo większość osób miała właśnie z tym problem. Kto łapał, był mega zadowolony, bo tam w pewnym momencie
Tak, tak. Właśnie mój drugi, mój kumpel, co z nim tutaj y, gram, Mateusz, to on sobie radzi właśnie z Insiders, bardzo sobie chwali.
Mateusz, te, ten też z naszego y, szkolenia, tak?
Tak, te, też wykupił szkolenie, też, też jest zadowolony.
Okej, może się kiedyś uda z Mateuszem <laughs> porozmawiać.
Tak.
E, dlatego tą grupę Insiders też przemianowaliśmy w single i tutaj ma być właśnie więcej postawione na to, na realność tego, żeby złapać dany kurs. Czyli w momencie wysyłania taki kurs jest realny do gry. E, w Insiders to mm, było z dość dobrego źródła. E, jak ktoś po prostu był przyspawany na telefon, tak jak mówisz, było dużo live'ów, to, to mógł z tego zrobić coś fajnego, ale to dużo, dużo wyrzeczeń, nie zawsze się da to mm, zrobić.
Tak.
E, Okej, to nie wiem, to chyba tyle. Czy chyba, że chciałbyś coś jeszcze powiedzieć, może sam od siebie, mm, odnośnie jakichś jeszcze innych narzędzi, czy tego, co jest, czy jakieś sugestie dla nas, czy cokolwiek dla graczy.
Chyba, chyba wszystko poruszyliśmy, jakby bardzo polecam szkolenie. Mi się spodobało. Nie trzeba być cierpliwym. Będą na pewno słabe serie. No i chyba tyle, no nic więcej nie mam do dodania chyba na razie. Jak się coś pojawi, to dam znać.
Spoko. Żeby zarobić, no trzeba się natrudzić, to jest trudne rzemiosło.
Tak, tak. Na pewno to nie, to nie wygląda tak kolorowo, jakby się wydawało, że puścisz sobie taśmę i będziesz milionerem, nie?
Tak, to nawet nie wygląda tak, że wpadają trzy typy, nie wiem, dziesięć, dwanaście, osiem procent, ty sobie powoli puszczasz, okej, fajnie każdy typ. No to trzeba się trochę z tym nagimnastykować, ale warto. Jak widać, no i gratuluję jeszcze raz, bo taki wynik jest mega.
No, dzięki.
Dla nas jest też, też to mega reklama, oczywiście nie ukrywamy. I oby tak dalej, trzymamy kciuki. Zapraszam Cię, żebyś y, tych y, grup też jeszcze korzystał, żebyś sobie sprawdził, bo tam gotowce wpuszczamy nasze e, i robimy to tak, żeby <clears throat> było to jak najbardziej do gry. E, no i to tyle z mojej strony. Dzięki Ci, Michał, jeszcze raz gratuluję wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie, na razie, cześć.
No hej.